Polska w budowie to gra, w której wcielacie się w rolę menadżerów dużych firm budowlanych. Waszym firmom udało się wygrać liczne przetargi i podzieliliście kraj pomiędzy siebie. Każdy z was realizuje zadania w kilku wybranych województwach. Oczywiście najważniejszy jest czas. Kraj nie może czekać. Ludzie i gospodarka potrzebują nowych dróg i mostów. Krótko mówiąc, do roboty! Zawartość pudełka. W pudełku do gry znajdują się plansza, która obrazuje Polskę. Każdy element planszy ma kształt zbliżony do jednego z polskich województw. 5 planszetek konsorcjum. Po jednym dla każdego z graczy. Zanim złożymy planszetki, trzeba sprawdzić, które z nich wezmą udział w grze. Zależy to od ilości graczy. Polska w budowie przeznaczona jest dla 3, 4 lub 5. Na bocznej ściance każdej planszetki zaznaczona jest ilość graczy, przy której jest ona w użyciu. 16 kart województw. Każdy z graczy realizuje zadania w kilku województwach. Żeby sprawdzić, które to województwa, wystarczy sprawdzić na karcie województwa, jakie konsorcjum realizuje kontrakty przy danej liczbie graczy. 80 żetonów infrastruktury. Po rozdaniu kart województw każdy z graczy musi dobrać odpowiednią ilość żetonów infrastruktury, czyli tyle, ile zaznaczone jest na wszystkich kartach województw, które posiada. Żetony najwygodniej położyć na odpowiednich kartach województw. W grze mamy do dyspozycji 7 rodzajów żetonów: autostrada, czteropasmówka, dwupasmówka, skrzyżowanie, most, obwodnica oraz żeton wykopalisk, który omówimy za chwilę. 125 kart podstawowych typu autostrada, czteropasmówka, dwupasmówka, mech budowlany, inżynier oraz 24 karty specjalne w kategoriach: kierownik budowy, archeolog, rekruter, dostawca, pracownik miesiąca, społeczność lokalna. Przygotowanie do gry. Jeśli plansza jest już rozłożona, a planszetki i odpowiednie karty województw rozdane, pozostaje jeszcze przygotowanie kart. Przetasujcie razem karty infrastruktury i karty specjalne. Utwórzcie z nich talię wolnego rynku, zachowując obok miejsce na stos kart odrzuconych w trakcie gry. Odkryjcie 5 pierwszych kart i ułóżcie je w jednym rzędzie na stole, tworząc ofertę rynkową. Na koniec rozdajcie z talii każdemu z graczy po 6 kart. Powinny leżeć odkryte przed każdym graczem, tworząc jego zasoby konsorcjum. Rozgrywka.
Rozgrywka polega na takim manipulowaniu zasobami konsorcjum, aby jak najszybciej umieścić na planszy wszystkie żetony infrastruktury w swoich województwach. W tym celu w kolejnych turach gracze po kolei dobierają i odrzucają swoje karty według własnego uznania i strategii. Tury rozgrywane są kolejno. Gracze wykonują ruch według wskazówek zegara. Ponieważ nie można być w dwóch miejscach jednocześnie, nawet gdy terminy gonią nieubłaganie, na początku swojej tury każdy z graczy decyduje, czy tego dnia pracuje w biurze, czy na budowie. Jesteśmy w biurze. Jeżeli jesteśmy w biurze, możesz dobrać 3 razy po jednej karcie z oferty rynkowej. Po dobraniu kart, ofertę rynkową należy uzupełnić kartami z talii wolnego rynku. Jeśli nie ma w niej dostatecznej ilości kart, przetasuj stos kart odrzuconych i utwórz z niego nową talię. Nie można dobrać mniejszej ilości kart. Jeśli na koniec swojej rundy, w której gracz jest w biurze, w jego zasobach konsorcjum jest więcej niż 12 kart, musi odrzucić tyle kart, o ile przekroczył limit. Jesteśmy na budowie. Jeśli jesteś na budowie, możesz wybudować do 3 elementów infrastruktury. W tym celu odrzuć odpowiednie karty infrastruktury, aby ułożyć na planszy do 3 dowolnych żetonów infrastruktury. Aby położyć na planszy żeton autostrady, odrzuć 2 karty autostrady. Aby położyć na planszy żeton drogi ekspresowej, odrzuć 2 karty czteropasmówki. Aby położyć na planszy żeton dwupasmówki, odrzuć 2 karty dwupasmówki. Jeśli na planszy mają się pojawić żetony infrastruktury, czyli most, skrzyżowanie i obwodnica, odrzucić trzeba karty inżynierów i maszyn. Do budowy mostu potrzebnych jest 2 inżynierów i 2 budowlane mechy. Do budowy skrzyżowania potrzebnych jest 2 inżynierów i 1 mech budowlany. Do budowy obwodnicy potrzebny jest 1 inżynier i 1 mech budowlany. W trakcie pobytu na budowie możesz położyć na planszy 1, 2 lub 3 żetony. Oprócz kart podstawowych w grze mamy również do czynienia z kartami specjalnymi. Niektórych z nich możemy użyć w fazie biuro, innych będąc na budowie. Rekruter. Jeśli jesteś w biurze, możesz dobrać dowolne 2 karty specjalne lub kartę inżynier z zasobów konsorcjum innego gracza lub graczy. Jeśli użyłeś karty rekruter, w tej rundzie nie możesz już dobrać innych kart.
Archeolog. Telefon na uniwersytet wykonuje się z biura. Zasłoń dowolną kartę województwa kartą archeolog. Dopóki archeolog prowadzi badania, w wybranym przez Ciebie województwie nie można realizować żadnych inwestycji. Połóż na planszy żeton wykopalisk obok nazwy województwa. Będąc na budowie, gracz realizujący kontrakty w tym województwie może odrzucić 3 karty inżynier, aby zakończyć pracę archeologa. Jeśli zdecyduje się na taki ruch, odrzuca kartę archeolog na stos kart odrzuconych i zdejmuje żeton wykopalisk z planszy. Będąc w biurze, można zagrać archeologa dowolną ilość razy, również w tej samej turze, w której został dobrany. Archeologów można wysłać do województwa nawet, jeśli są zrealizowane wszystkie inwestycje. Dostawca. Jeśli jesteś w biurze i przywołasz dostawcę, masz szansę przyjrzeć się szerszej ofercie rynkowej niż normalnie. Podczas dobierania możesz odrzucić wszystkie karty z oferty rynkowej. Z talii wolnego rynku dobierz wtedy 5 nowych kart i utwórz z nich nową ofertę. Jeśli możesz i chcesz, kontynuuj dobieranie kart. Dostawcę można zagrać w trakcie dobierania kart. Będąc w biurze, można zagrać dostawcę dowolną ilość razy, również w tej samej turze, w której został dobrany. Kierownik budowy. W trakcie pobytu w biurze możesz odrzucić kartę kierownika budowy. Połóż jeden żeton obwodnicy, autostrady, czteropasmówki lub dwupasmówki na odpowiednim polu budowy na planszy, w dowolnym spośród Twoich województw. Będąc w biurze, można zagrać kierownika budowy dowolną ilość razy, również w tej samej turze, w której został dobrany. Społeczność lokalna. Jeśli jesteś na budowie, możesz spotkać się ze społecznością lokalną. Dzięki negocjacjom do końca tury możesz zamiennie używać kart autostrada, czteropasmówka i dwupasmówka do budowy dróg. Możesz zagrać tylko jedną taką kartę w trakcie jednej tury. Pracownik miesiąca. Jeśli jesteś na budowie i zagrasz kartę Pracownik miesiąca, do końca tury możesz zamiennie używać kart Inżynier i Mech przy budowie mostów, skrzyżowań i obwodnic. Pracownik miesiąca nie lubi konkurencji. Możesz zagrać tylko jedną taką kartę w trakcie jednej tury. Dodatkowe zasady. W grze obowiązują jeszcze 3 zasady dodatkowe. Pierwszą z nich jest kontrolowane bankructwo. Zamiast podejmować akcję biuro lub budowa, możesz ogłosić bankructwo. Odrzucasz z zasobów konsorcjum dowolną liczbę kart. Za każde dwie karty odrzucone w ten sposób dobierasz jedną z talii rynku. W tej turze nie możesz już zagrywać innych kart i wykonywać innych akcji.
Druga z nich to doskonałe planowanie. Jeśli po zakończeniu budowy w zasobach konsorcjum nie zostały Ci żadne karty, możesz dołożyć żeton obwodnicy, autostrady, czteropasmówki lub dwupasmówki na odpowiednim polu budowy na planszy w dowolnym spośród Twoich województw. Nie jest on liczony do sumy trzech żetonów, które można położyć na mapie w jednej turze. Trzecia zasada to odbiór zewnętrzny. Wiąże się ona bezpośrednio z zakończeniem gry. Jeśli w trakcie budowy w którymś z województw udało Ci się zrealizować wszystkie inwestycje, w dowolnej następnej fazie biuro możesz ogłosić zakończenie kontraktów. Przenieś kartę tego województwa na swoją planszetkę. Nie bierze ona już udziału w dalszej grze. Na przykład nie można już do tego województwa wysłać archeologa. Po odbiorze, w nagrodę, dobierz 3 karty stali wolnego rynku. Odbiory zewnętrzne możesz ogłosić w dowolnej liczbie województw w ciągu jednej tury. Oprócz odbiorów zewnętrznych w fazie biuro możesz wykonać wszystkie inne biurowe akcje. Zakończenie gry. Gra kończy się, kiedy pierwszy zawodnik dokona ostatniego odbioru zewnętrznego. To on okazuje się najskuteczniejszym menadżerem i wygrywa całą grę. Ostateczne zwycięstwo i tak należy jednak do mieszkańców Polski, którzy w trakcie trwania gry otrzymali sieć dróg oraz autostrad, imponujące skrzyżowania i piękne mosty. Budujcie Polskę! Powodzenia!